Ten tekst piosenki jest mocny. Nie mogę puścić muzyki, bo do tego musicie sami wejść na muzyczkę. <laughs> Ale ten cytat mówi trochę o mnie ostatnio. Dziękuję. W kolejnych filmach już nie będę gadał tyle o sobie. W ogóle nie będę. Chyba dobrze mi idzie leczenie YouTube'owego egocentryzmu. Pa, pa. Cześć.
Adam powiedział, że lubi rozmawiać, a ja wiem, że ten film nie jest zaproszeniem do rozmowy, tylko ten film jest po prostu filmem, który on nagrał dla swoich widzów, ale go obejrzeliśmy. Milczałem przez cały film, po to, żeby wysłuchać go ze zrozumieniem i wysłuchałem go ze zrozumieniem. I teraz chciałbym się odnieść do kilku rzeczy. Chciałbym powiedzieć kilka rzeczy w tym filmie. Nie oczekuję żadnej odpowiedzi, nie oczekuję absolutnie niczego. Chciałbym tylko powiedzieć kilka rzeczy, może nie tyle co dodać, może kto pytał, ale wprowadzę swój stream, co nie? Zatem chcę powiedzieć kilka rzeczy. Dobra, zamykam was, elo, nie potraficie, nie potraficie się zachowywać, ogarnąć tyłek. Przestań spawać tym pokczamem, bo jest wstyd. Wstyd jest taki pokczam wysyłać. Jest kilka ważnych rzeczy, które powiedział Naruciak tutaj. Możemy podzielić ten film troszeczkę tak jakby na sekcje. Pierwszą sekcją jest tworzenie treści, które on tworzył kiedyś, które produkował, te ciunka i loczki, które regularnie wypuszczał, które, był, które są rozrywką, z której nie jest dumny. Generalnie na YouTubie jest tak, że jeżeli masz jakąś serię, która ci wychodzi, jeżeli masz coś, co ci raz wystrzeli, co ciebie dostrzeże więcej ludzi, to masz taką nadzieję, że kurde, może to nie będzie jedyny raz, może to już będzie na stałe, może uda się cisnąć dalej. Ja na przykład mam teraz tak ze streamami, jak udaje się przebijać dziesięć tysięcy ludzi, ja każdy stream rozpoczynam z nadzieją, kurde, mam nadzieję, że to zostanie, kurde, mam nadzieję, że uda się cały czas, że tak powiem, być na tym poziomie, bo jestem mega dumny, że udało się osiągnąć ten poziom, czyż nie? I zgaduję, że Adam, jak przekroczył regularnie milion wyświetleń pod każdym ciunka i loczki, że wrzuca ciunka i loczki i ma pewien, ma pewny milion, to na samym początku podchodził do tego z zajaraniem YouTube'owym, z nadzieją, dobrze się bawił. Ale jak to już zaczął tworzyć dłużej przez kilka miesięcy albo przez kilka lat i cały czas był ten wynik, to ten wynik już przestał przynosić satysfakcję i to wszystko zaczynało być troszeczkę puste. Niestety jest problem z rozrywką taki, że jeżeli tworzysz rozrywkę, że musisz być cały czas śmieszny, wymyślać dowcipy i generalnie, wiesz, zabawiać tłum, jest to niesamowicie ciężkie. Jest to, bo nie mówię, że to jest niesamowicie ciężkie, że siedzenie przed komputerem i komentowanie jest trudne, tylko jest ciężkie, żeby być zabawnym dla swojej widowni. Nawet jeżeli ta widownia dobrze ciebie zna, żeby być, wiecie, w trybie takim cały czas zabawności. Przez to, jeżeli zacząłeś nagrywać w wieku szesnastu siedemnastu lat takie treści i już minęło kilka lat od tego momentu, to cały czas w głowie jesteś tym infantylnym dzieciakiem sprzed kilku lat, który robi cały czas te same żarty, który e, prowadzi cały czas ten sam humor, troszeczkę jego humor się zmienia wraz z czasami, bo są nowe trendy, są nowe rzeczy śmieszne w internecie i się do tego dostosowuje, ale nadal wewnątrz się zatrzymałeś kilka lat wcześniej.
Myślę, że to też bardzo dobrze widać u niektórych streamerów, którzy na przykład siedzą po kilka lat sami, z czatem siedzą i tylko konwersują, a później jak zaczynają e, na przykład wychodzić do ludzi i się komuniko- komunikować się z nimi, nagle się okazuje, że potrafią się mocno zmienić, że potrafią się nagle stać innymi osobami, bo to jest, uważam, że na streamach też jest tak, że jeżeli siedzisz, jeżeli tylko siedzisz z czatem, rozmawiasz i masz, nie masz interakcji z nikim poza tym, albo nie ma, masz ograniczoną interakcję, jedynie zabawiasz swój czat i nigdy nie masz innej osoby do zabawienia, czat ci zawsze się zaśmieje. Na streamie zawsze zostaną osoby, które się zaśmieją, napiszą ci plus jeden, które ciebie wesprą. Tak samo komentarze na YouTubie. Jeżeli cały czas zabawiasz na YouTubie, na YouTubie zawsze będziesz miał tą publikę, która ci powie, ale zajebiste, ale fajne, mimo że w środku może ciebie to tak naprawdę nie bawić. I nawet możesz się nie skapnąć, w którym momencie przestałeś być sobą, a zacząłeś być wersją siebie z przeszłości i zamiast, od, zamiast cały czas starać się po prostu jako bieżący ty być zabawny, jesteś przeszłym ty, który jest już starszy, którego to już nie bawi i który musi cały czas odgrywać swoją rolę. I content taki, jaki tworzy Naruciak, czyli tam przeglądanie memów i przeglądanie memów, czy tam reagowanie na jakieś gówna Zipli typu Szkoła pięćdziesiąt czy coś, nie, to nie, szkoła jest na T V, ale wiecie, o co mi chodzi. Wiecie, wiecie, wiecie o co mi chodzi, o rodzaj contentu. To jest spoko, jeżeli nie masz dwudziestu lat. Jeżeli już przekraczasz dwadzieścia lat i cały czas reagujesz na filmy Zipli, no to kurde, już trochę ręce ci opadają, już trochę nie chcesz tego robić. Szczególnie, że każdy z tych materiałów jest wedle tego samego schematu i za każdym razem, jak ja jadę do rodziny na święta i widzę, że na telewizorze, że leci jakieś trudne sprawy czy coś, ja siadam, ja się na to patrzę i ja po prostu czuję, że mój mózg wyparowuje. To jest tak strasznie debilnie i głupio zrobione. Żadna osoba się nie zachowuje tak na świecie. Nikt się nie zachowuje tak jak ludzie w tych serialach i ty musisz takie oczywiste, głupie zachowanie jeszcze dośmieszać. To nie próbuj, musisz robić żart z gówna. Każdy wie, że to jest gówno, każdy wie, że to jest gówno, bo ludzie to oglądają, a ty musisz żartować z tego gówna, bo ciebie oglądają. Czyli tak naprawdę sam się stajesz takim paradokumentem odrobinę, tylko jesteś odrobinę ponad tym z takiego powodu, że ty z nich się śmiejesz. I tak naprawdę to tak samo jak są kanały komentarzy. Jak ja jestem teraz kanałem komentarzy, ja nie jestem ponad te dramy i to wszystko, ponieważ ja jestem częścią nich. Ponieważ ja je komentuję, ponieważ również komentuję. To nie jest tak, że jestem ponad nimi, tylko wszyscy robimy to samo, tylko jeden powie mądrzej, drugi powie głupiej, czyż nie? Ale w przypadku paradokumentów jest po prostu taki problem, że poziom jest tak niesamowicie niski tych paradokumentów, że to aż ręce opadają. Zatem to bardzo, bardzo współczuję w ogóle, że przez lata musiał tworzyć takie materiały i nie mógł za bardzo z tego wyjść. A powiecie, dlaczego nie, nie mógł z tego wyjść? Dlaczego po prostu nie przestał? Dlaczego nie zaczął robić innych rzeczy? Ponieważ nie wiesz, czy ci wypali. Nie wiesz, czy osiągniesz ten sukces. Jeżeli jesteś już w złym stanie psychicznym, kiedy już ci to sprawia trudność, nie masz siły robić zmian.
Nie masz siły nagle tworzyć nowych rzeczy, tylko robisz cały czas to samo i masz nadzieję, że w pewnym momencie będzie lepiej albo w pewnym momencie wpadniesz na coś ta- na tyle bezpiecznego, że nie będziesz się bać tego pokazać. Jak ja teraz jestem w zajebistym stanie psychicznym, super się czuję, świetnie się odnajduję tutaj, gdzie jestem, ja mam głowę pełną pomysłów, co ja chcę zrobić, nie boję się eksperymentów, nie boję się zacząć nowych rzeczy, ponieważ mam pewność siebie. Ale w momencie, kiedy jesteś w dołku, w takim dołku psychicznym, to pomimo tego, że masz półtorej czy dwa miliony wyświetleń na każdym filmie, to boisz się wprowadzić jakąkolwiek zmianę i cały czas masz z tyłu głowy, nawet jeżeli mówisz, nie patrzę na liczby, nie patrzę na wyniki, nie obchodzi mnie to, to cały czas myślisz o tym, że co z tego, że zrobię dobry materiał, skoro moich widzów to nie obchodzi? Skoro nikt tego nie obejrzy. I może nie, ja wiem, że dużo youtuberów cały czas rzuca szasta hajsem, rzuca na prawo i na lewo, żeby jak najwięcej zarobić mamony. U niektórych to jest cel pieniądze. Ale u dużej ilości youtuberów cel nie jest pieniądze i nie jest też, żeby robić super materiały, bo to jest w ogóle inny cel artystyczny, to żeby wypełnić się w środku, że Siemat produkuje dobre treści, Siema produkuje coś, co chce oglądać, Siema produkuje coś, przy czym chce się dobrze bawić. To chodzi tutaj bardziej już o twoje prywatne zdrowie psychiczne z tym, jeżeli coś takiego tworzysz, jak się z tym czujesz, o twoją własną moralność, czy nawet godność czasami, którą masz w materiałach i tak jak Adam powiedział, że on nie czuje, że ma jakąkolwiek godność produkując swoje materiały, że jest obdarty z tej swojej godności. Ale jest też typ youtubera taki jak ja na przykład, ja jestem tym typem youtubera, który się patrzy na liczby. Nie, obch- nie obchodzi go złotówka na końcu, czy jest cokolwiek dopisane, tylko obchodzi go, czy jest ta liczba. I czuje się mentalnie, że jeżeli wrzuci coś, co nie wypełnia jego jakichś wewnętrznych standardów liczbowych odnośnie tego, kto ile czegoś obejrzy, kto ile, e, kto jak się mocno w to zaangażuje i tak dalej, to się czuje, jakby odniósł porażkę. Mimo że na przykład coś, co jest wyprodukowane dobre, jest dobre. I przejść z tego poziomu, że zaczynasz tworzyć treści dla treści, które chcesz stworzyć, a przestajesz tworzyć treści dla liczb, jest bardzo ciężkie, bo to jest tak, że nie tworzysz treści z myślą o liczbie, że ja wiem, że ten odcinek zrobi miliardy wyświetleń, to znaczy jeżeli już się chwytasz brzytwy, to tak myślisz, ale jeżeli jesteś w dobrym miejscu, tylko tworzysz coś dobrego, jeżeli to wypali, to wtedy masz zajebiste liczby, jest super, a później, żeby to utrzymać, w pewnym momencie staje się moment, gdzie, w pewnym momencie nadchodzi chwila, kiedy nie myślisz, że robię dalej zajebisty content, tylko hmm, co teraz muszę zrobić, żeby utrzymać tę liczbę? Co teraz muszę teraz, co teraz muszę zrobić, żeby ta liczba przy mnie została? Co teraz muszę zrobić, żeby się nie cofnąć? Co teraz muszę zrobić, żeby nie spaść, nie spaść z tego piedestału? I dlatego ja się tutaj nie zgodzę z Adamem, jeżeli chodzi o streaming, ale zaraz krytykuję troszeczkę jego podejście do streamowania, ponieważ sam sobie zaprzeczył w tym materiale, moim zdaniem, jeżeli chodzi o streaming i zaraz wam wytłumaczę dlaczego.
E, ale jeżeli chodzi o tę pogoń za liczbami i za tym wszystkim, ja winię osobiście algorytm YouTube'a, gdzie algorytm YouTube'a nigdy nie był dla twórców, zawsze był dla strony. Zaczęło się od tego, że na samym początku subskrybowałeś kanały i miałeś powiadomienia, później to wywalili, e, później zaczęli proponować ci jakieś gówna, jakieś filmy podobne. Czy teraz jest tak, że jeżeli subskrybujesz kogoś kanał, oglądasz większość filmów, ale kilku nie obejrzysz, to mogą ci się nagle nie wyświetlać e, materiały z takiego powodu, że po prostu YouTube zdecydował, że nie oglądasz tej oso- osoby wystarczająco długo. Teraz e, to operuje w taki sposób, że jeżeli tworzysz kanał na YouTubie i sobie zrobisz nowy kanał na YouTubie i zaczniesz tworze- tworzyć takie same treści, takie same treści, które wrzucałeś wcześniej, to nagle możesz się wybić. Co z tego, że robisz na swoim kanale półtorej miliona subskrypcji, sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Jakbyś to zrobił na kanale, który byś świeżo założył, byś na nim wbił dziesięć dwadzieścia tysięcy subów, byś zrobił sto tysięcy wyświetleń, to nagle kolejny film by ci zrobił więcej i kolejny jeszcze więcej. I na, ten, na dowód tej teorii mam kanał Mandzio Minecraft, który był wybijany praktycznie przez nic, przez to, że wspomniałem o nim kilka razy i dla... I totalnie to było robione na zasadzie siema, ten kanał jest robiony pod algorytm YouTube'a, zostaw lajka i subskrypcję, nabij jak najwięcej, chcemy, żeby ten kanał się wybił i proszę, nagle te filmy zaczęły tam robić po dwieście trzysta tysięcy wyświetleń, no tak z dupy po prostu. Zatem algorytm YouTube'a jak najbardziej da się manipulować, da się nim bawić, jeżeli tworzysz treści, które będzie chciała oglądać dzisiejsza młodzież, to możesz lecieć wysoko. Przykład Wawrzyniaka, którego nie da się zatopić, nieważne jak, jaką jest szmatą, jakim jest chujem, to i tak się utrzyma na powierzchni, ponieważ jest na tyle nowym kanałem, jest na tyle nowym twórcą w oczach YouTube'a, że jego subskrypcje, jego widzowie po prostu się nie wypalili i cały czas będzie promowany i cały czas będzie się trzymał dobrze, no ponieważ tak to jest, no niestety tak YouTube działa. A różnica pomiędzy właśnie dla mnie YouTube'em a streamingiem, a szczególnie Twitchem, jest to, że masz właśnie tych ludzi na czacie, których możesz obrażać, możesz nie obrażać, możesz mieć stosunek z nimi jaki tylko chcesz, ale że po prostu masz tę społeczność na czacie, masz te realne osoby, że to nie jest pusta liczba, która obejrzy i wyjdzie, tylko rzeczywiście w zależności od tego, ile jest ludzi, czujesz mniejszą lub większą interakcję ze swoim czatem, ze swoimi, e, z osobami, które poznajesz na streamie i po, właśnie to jest najważniejsze, poznajesz ludzi na streamach. Jeżeli ktoś przychodzi i codziennie, jeżeli ktoś przychodzi i codziennie do ciebie pisze, codziennie się wita, codziennie się podzieli jakąś małą rzeczą, że siema, bo u mnie to, tak jak na przykład u nas na czacie mamy szarat, na przykład przykład, napisałem przed chwilą, to dam szarat jako przykład, że pierwsze wiadomości, że jest listonoszką, wszyscy to zapamiętaliśmy i generalnie każdego dnia przychodziła z nową historią, z nową historią, z nową historią i takich osób jest coraz więcej i coraz więcej osób tworzy społeczność i w pewnym momencie to przestaje być zbiórka randomowych osób, które tylko spamują co powiedział PogChamp, co powiedział PogChamp, co powiedział PogChamp, skip, pogo, skip, pogo, skip, pogo, tylko nagle zaczynają to być osoby, które przychodzą i się dzielą czymś więcej. Czat na Twitchu to w większości przypadków to jest, jak to YouTube określa i czat na YouTubie, który nie powinien się wypowiadać w tym temacie X D, ale jeżeli chodzi o czat na Twitchu, to Jest to często tak zwany syf. Dlaczego? Ponieważ jest to react chat. Siedzisz jako streamer, prowadzisz to, chcesz mieć reakcję od ludzi, chcesz usłyszeć, czy to, co robisz, się podoba, chcesz mieć od razu odpowiedź. Chcesz, to jest nagroda dla streamera. Jeżeli widzisz, że coś zrobisz i nagle cały czas, cały czat spamuje jakieś właśnie X D czy coś, jakieś K W albo jakieś pasty, to masz zastrzyk dopaminy w mózgu, takim kurde, odjebałem coś fajnego, spodobało mi się, zajebiście, ale fajną mam energię. Jeżeli na przykład wchodzimy do endu i na przykład Witch Effect wymyślił, że zasłaniamy czat White Hardo i nagle ty chcesz podpowiedzieć na czacie, patrzysz, a tutaj cały czat zasłonięty jakimś gównem, to masz takie wydupki, ale z drugiej strony, kurwa, ale to jest śmieszne, to śmieszne jest, to nie? Tylko że jeżeli to jest powtarzane za każdym razem, to nagle przestaje to być śmieszne, bo żart powtórzony milion razy już nie jest śmieszny, ale jednorazowo był zabawny. Każdy kolejny już był denerwowany, ale jednorazowo był zabawny. Ale wiecie, o co mi chodzi? Że na, jaki masz czat, to zależy od ciebie. Jeżeli narzekasz na czat innych streamerów, jeżeli narzekasz na społeczności innych streamerów, to tak naprawdę nie powinieneś, ponieważ każdy ma swoją własną społeczność, każdy ma swój własny czat. Dla mnie na przykład, u mnie w mojej społeczności jest bardzo dużo wojny pomiędzy e, osobami, które lubią reagować, które lubią spamować, które lubią wysyłać dużo emotek i po prostu jedno słowo emotka, jedno słowo emotka, a osobami, które lubią się rozpisać, które lubią napisać pięć dziesięć zdań, które lubią podyskutować, wyrazić swoją opinię, właśnie pokazać się jako osobę. I taka jest sprawa, że trzeba nad tym zapanować i trzeba po prostu pogodzić jedną i drugą stronę. Musi być w momencie tutaj, musi być w momencie, e, że tak powiem, musi być miejsce dla jednych i dla drugich, muszą być momenty dla jednych i dla drugich i też e, trzeba po prostu miejscami nawet wychować czat. Adam dał jako przykład swój czat na Facebooku, tylko że czat na Facebooku wyświetla się wszystkim publicznie, wyświetla się wszystkim twoim znajomym. Ludzie, co tam przychodzą i się wypowiadają na czacie, to są zazwyczaj osoby, które nie chcą mieć przypału przed znajomymi, dlatego jeżeli się wypowiadają, to raczej już siebie nie zrobią takich debili, nie zrobią siebie kompletnych debili, to nie jest ukryty nick, który, po którym nikt cię nie wytrakuje. A nawet na Twitchu, jeżeli korzystasz z jednego nicku i się wypowiadasz i biegasz ogólnie na, po wielu kanałach, zdobywasz renomę powoli i nagle ta twoja anonimowość staje się twoją personą internetową. Nagle ten twój nick internetowy, nagle z, z nikogo, z randomu na czacie, jeżeli się wypowiadasz na wielu czatach, jeżeli biegasz, jeżeli e, po prostu jesteś aktywnym użytkownikiem Twitcha, nagle zdobywasz renomę. Albo nawet jeżeli jesteś na jednym czacie i regularnie się wypowiadasz, jed-, cały czas piszesz, to jest nagle tak, że przychodzisz na czat i się siedem randomowych osób z tobą wita. Co z tego, że nikt ciebie nie zna, nie tworzysz treści w internecie, po prostu kojarzą ciebie, ej, to jest ten ziomek z czatu, ja go lubię strasznie, lubię z nim pisać, lubię jego wiadomość, śmieszy mnie, napiszę mu cześć, ciekawe, czy mi odpisze. W sensie, to są nawet takie małe interakcje, których się, ja jako streamer nie dostrzegam ich dużo na swoim czacie, ponieważ nie mam zawsze okazji spojrzeć na ten czat, że, zwłaszcza jak speedrunujemy, czy jest duży spam, czy coś. Ale jeżeli jestem na innych czatach, na których też jest duży spam i też wiesz, ludzie wyspamują głupoty, dostrzegam te interakcje. Zatem zakładam z góry, że one są na każdym czacie.
I sprawa jest, e, sprawa jest następująca, że jeżeli e, nie potrafisz zapanować nad swoim czatem, nie potrafisz go wychować, to jeżeli się z tym zgadzasz, to spoko, taki ci się, ci się podoba, ale jakbyś Adam streamował na Twitchu, jakbyś zaczął budować swoją społeczność na Twitchu, jestem przekonany, że mógłbyś zebrać taką samą społeczność, jaką masz na, e, jaką miałeś na Facebooku. Mógłbyś mieć te swoje małe, kameralne streamy i myślę, że nie wiem dlaczego, skąd się wzięła e, ta nielubość, że tak powiem, do pokazywania się na żywo, ponieważ ja uważam, że to jest bardzo naturalne, ponieważ tak naprawdę ludzie ciebie oceniają tu i teraz, w tym momencie, nie oceniają rzeczy w wersji wyreżyserowanej ciebie, nie, nie oceniają tak naprawdę, że tak powiem, sztucznego poglądu ciebie, tylko oceniają ciebie takim, jakim jesteś. I tak, czasem się wkurwisz, czasem powiesz coś nie tak, czasem komuś wejdziesz na odcisk, czasem ktoś ci wypomni jedno słowo, którego powiedziałeś w ciągu ostatnich pięciuset godzin streamowania. I trzeba sobie z tym żyć, bo takie jest niestety życie, bo się poddajemy tutaj cały czas na ogólnej ocenie, że tak powiem, nie setki, tylko nawet tysięcy, a czasem dziesiątek tysięcy osób, czyż nie? I czasem jeden wybryk, no po prostu robi się z niego dym, afera, no ale takie jest życie niestety na żywo, co nie? Że to troszeczkę są większe wybryki i afery, zawsze możesz się pilnować, ale jeżeli chcesz, to da się posiadać czat dla swojej społeczności, że tak powiem. Zamknięty czat dla społeczności, gdzie się wypowiada tylko twoja społeczność. Nawet nie musi to być płatny czat, wystarczy dobra moderacja, albo wystarczy po prostu dawać dobry przykład. Olewać tych, co spamują głupoty, czytać tylko tych, co piszą długie posty. W momencie, kiedy ja przeczytam dwa, trzy, cztery dłuższe posty u mnie na czacie, nagle mój czat umiera, jeżeli chodzi o spam głupot, i nagle cały czat się staje referatami dziesięcio-piętnasto wyrazowymi, bo wszystkie osoby, co spamowały reakty, widzą, okej, dobra, nie ma dla mnie miejsca, muszę napisać coś innego i piszą coś innego, albo e, po prostu się odsuwają, albo wtedy się aktywują wszystkie osoby, którym się nie podoba czat reaktujący i nagle, o, teraz jest moment, żebym mógł coś napisać, żebym mógł, mógł, mogła coś napisać, bo teraz akurat jest takie, że ja się dobrze czuję na czacie. E, jeżeli chodzi o samą kulturę streamingu, reactu i tego wszystkiego, ja osobiście uważam, że to jest dobry balans. Że to jest często jakkolwiek brakuje kultury i ogłady wśród niektórych streamerów i brakuje, że tak powiem, zahamowań z niektórymi zachowaniami i czasem e, się to bardzo szybko przeradza w taki masowy atak na niektóre osoby momentami, jeżeli chodzi o jakąś większą czy też e, mniejszą krytykę, czy czasem nawet wyrażenie opinii, to jest to kwestia czasu, żeby się to wyrobiło i uważam, że z każdym kolejnym tygodniem jest lepiej, a dzięki temu, że jest tyle osób streamujących, które się wypowiadają i które nie boją się wypowiedzieć, to ludzie zaczynają trochę bardziej zważać, zwracać uwagę, co oni robią. Troszeczkę bardziej uważać, trochę mieć na uwadze, że dobra, mogę odjebać jakieś gówno przed moimi widzami, oni się nie skapną, nie zauważą, ale czy ktoś, kto to może ewentualnie oglądać gdzieś na streamie, tego nie zauważy i czy mi tego nie wypomni na głos i czy wszyscy tego przypadkiem nie zauważą? No i tutaj się od razu tworzy, e, moim zdaniem, czystka taka, e, czystka taka YouTube'owa, że uważam, że, w dłu- że Im dłużej będziemy streamować, im będzie więcej streamerów i im będzie więcej osób, które nie będą się bały wyrazić swojej opinii tak długo, jak ta opinia właśnie będzie tutaj, że tak to ujmę, po prostu e, konstruktywna. O, idealne słowo, że jak tak długo, jak ta będzie opinia konstruktywna, e, to będzie trzeba po prostu troszeczkę bardziej zważać, co się robi w tym internecie. I jeszcze jedna rzecz, co Adam powiedział, co też e, tutaj chciałem się odnieść, tylko muszę, muszę znaleźć ten fragment.
By mieć kontrolę. Gram na dżungli w LoLu. To Skyem.
Tutaj dziękował, to nie tutaj.
Dobrze, <laughs> ale czy zaczynasz od rantowania swoich widzów, ale ładniejsza jest puenta, ok? Godzinkę live'a z Q and A przy tysiącu osób, dwadzieścia koła ludzi, wszyscy piszą. To jest yy, takie bzdury. Żart na Facebooku. A bo miałem taką z moimi. Według mnie nie jesteście minionkami, którym nie da się wyjaśnić czegoś, więc dlatego chcę wam siebie wyjaśnić skrupulatnie raz,
Ja wiem, opluwam wszystkie donaty i suby. Opluwam wszystko, bo teraz jest poważny temat, potem się wtedy zwrócę do tego i wszystko to napiszę. I do wszystkiego się zwrócę. Zatem proszę cierpliwości troszeczkę zarówno subskrybenci, biciarze i donajciorzy. Bo specjalnie opluwam wszystko, wyciszyłem powiadomienia wszystkie.
aby był po prostu taki moją inspiracją, aby zrobić to hop, które teraz zdjęcia, że prywaty. Nie zamierzam streamować na YouTube. Family friendly, chociaż to nie chodzi o to, że ja będę teraz łobuzem.
Wiem, nie powiedział tego. Absolutnie. Nie powiedział tego nigdzie. Ale już wiem, co powiedział Naruciak. Naruciak powiedział jedną bardzo ważną rzecz, która ponownie jak dla mnie jest troszeczkę sprzeczna z hejtem na streaming, co nie? Dlatego cały czas uważam, że po prostu Naruciak miał bardzo złe doświadczenie ze streamerami i z osobami, które widział, że są najpopularniejsze na Twitchu, że po prostu widział, kto jest najpopularniejszy na Twitchu i z góry po prostu, z góry sobie tutaj pozakładał, wliczając w tym pewnie też mnie i story sobie założył, że co za syf, nie chce być częścią tego syfu. Spoko, jego opinia, ale jest jedna rzecz, z którą muszę się absolutnie zgodzić i się podpisać. Ludzie się kurwa boją wyrazić opinię. Tak się ludzie boją wyrazić opinię. To jest... E, ludzie nie potrafią wyrażać konstruktywnie swojej opinii. Jeżeli ktoś wyrazi swoją opinię w jakikolwiek sposób, próbuje, e, próbuje naprawdę stąpa na paluszkach, żeby delikatnie wyrazić swoją opinię, to zawsze się znajdzie ktoś, kto powie, że to jest źle, a jeżeli się kogoś spytasz o opinię, to ta osoba ci nie powie. Jesteśmy ostatnio na imprezie. Leci piosenka tam, e, to była minimajka piosenka, ta, którą wydali. Ja pokazuję i jesteśmy, jest osiem osób, jest osiem osób e, i pokazuję palcem. Co sądzisz o tym, co sądzisz o tej piosence? No ja nie wiem, no nie wiem, o Boże, o Jezu, no nie wiem, no taka, no może być. Nie, co sądzisz? jeden do dziesięciu, Jezu, nie wiem, jeden do dziesięciu, Jezu. Co sądzisz? jeden do dziesięciu, Boże, no powiedz mi. On mówi osiem, a ja takie, o, osiem, mówi, że może być osiem, to widzę, że kurwa panicz ma standardy wysokie, co nie? Kolejna osoba, jeden do dziesięciu, jeden do dziesięciu, jeden do dziesięciu. I każdy się boi wyrazić swoją opinię i to mnie strasznie boli, bo Nawet jeżeli stworzysz środowisko na zasadzie, że hej, chcę poznać twoją opinię, nie obchodzi mnie, czy jest kontrowersyjna, czy nie. Nie obchodzi mnie, czy się ludzie zgodzą, czy będziesz tutaj odmieńcem. Chcę ją poznać, bo jestem ciekawy twojej opinii. Chcę usłyszeć inny punkt widzenia. Chcę usłyszeć ty jako osoba, co o tym sądzisz. Nawet jeżeli się boisz, co tam, tam powiedzieć. Ponieważ jest bardzo ważne, że jasne, są środowiska, gdzie często nie chcesz wyrazić swojej opinii, bo wiesz, że będziesz sam jak palec i zostaniesz zjechany i będzie źle. Oczywiście, ale ostatnio zauważyłem trend, że ludzie boją się wyrazić jakąkolwiek opinię. Że jedyna opinia, jaką ludzie wyrażają, to jest opinia tłumu. To jest opinia, z którą się mogą zgodzić wszyscy. Takie ogólniki opiniotwórcze. I troszeczkę zaczyna mnie to przerażać, ponieważ czasem jak na streamie wyrażę o czymś czasem jakąś opinię, to oczywiście ja jestem streamerem, mi zawsze stream napisze plus jeden. Powiem, że Jezu, jak kocham jeść gówno i z chęcią bym was poczęstował, to wy mi plus jeden napiszecie. Czyż nie? Ale czasem widzę na tym streamie, że ktoś przychodzi, że ktoś wyrazi swoją bardziej kontrowersyjną opinię, albo jakąś opinię, która powszechnie jest wyśmiewana, co nie? Ostatnio mieliśmy dziewczynę, która wyraziła jakąś opinię i e, została wyzwana od razu przez czat od Julek, gdzie musiałem na was nakrzyczeć czat od tych Julek, e, żeby jej nie wyzywać, bo miała inną opinię dziewczyna. I jasne, może stereotypowo to się zaliczało i tak dalej, ale właśnie przez to, że od razu tak została, została wykluczona, ludzie nie chcą się dzielić swoją opinią. I to jest bardzo ważne, że i to jest też prośba, że jeżeli ktoś tutaj przychodzi się podzielić opinią, jest to opinia kontrowersyjna czy cokolwiek, to zamiast alienować i zamiast wyśmiewać, dajmy szansę obronić tę kontrowersyjną opinię, wysłuchajmy, albo dajmy szansę opowiedzieć, odpowiedzieć po prostu lepszym argumentem. Jeżeli ktoś, to jest inna sprawa, jeżeli ktoś wchodzi w zaparte i mówi głupią opinię, to odpowiadasz na głupią opinię z szacunkiem, ale udowadniasz, że ta opinia jest głupia i nie ma racji, a ta osoba mówi nie, bo nie, bo ja tak uważam i tyle. No dobra, to inna sprawa. No to wtedy inna sprawa, to wtedy wiadomo, z kim rozmawiamy już. To wtedy już wiadomo, z kim rozmawiamy. Ale nie trzeba być tą osobą, która wytknie palcem i od razu wyśmieje. Ja, moim zdaniem, moim zdaniem najlepsze środowisko jest takie, gdzie można wyrazić swoją opinię, a jeżeli ktoś mówi opinię tak głupią i niedorzeczną, to po prostu to przemilczeć. Albo powiedzieć, ja się nie zgadzam, bo to, to i to, ale okej, nie dojdziemy do porozumienia. I chciałbym, żeby więcej ludzi nie bało się wyrazić swojej opinii. Bo, bo to nie jest ta, bo ja mogę stworzyć środowisko najmilsze na wyrażenie swojej opinii, jak to jest tylko możliwe. Ale też trzeba mieć jakieś kurde jajca. Bo jest problem taki, że oprócz tego, że tak, wykluczenie przez środowisko i wszystko, ale ludzie się kurwa boją za dużo rzeczy czasem w internecie, boją się wyrażania swoich opinii i tego. Troszeczkę się za bardzo boimy, jest, żyjemy, te osoby, które wyrażają opinię, żyjemy w wystraszonym społeczeństwie, które się boi coś powiedzieć.
Jak oczywiście rozumiem, że nieśmiałość, introwertyzm i całą resztę, ale kurde, nie bójmy się aż tak bardzo, nic złego się nie stanie. Jeżeli, jeżeli powiesz swoją opinię i nawet jeżeli większość osób się z tobą nie zgodzi, to się zastanów, dlaczego się nie zgodzili. Czy to dlatego, że ta opinia jest głupia? Czy to dlatego, że ta opinia jest zła? Czy to dlatego, że nie mam racji? Czy to może dlatego, że ja mam rację i cała reszta nie ma racji? Bo wiem, że tak jest, bo był research zrobiony, bo dowiedziałem, dowiedziałem się, że to na pewno jest racja i na pewno racja jest po mojej stronie. Trzeba, trzeba tutaj pamiętać, żeby się nie, trzeba, trzeba pamiętać, żeby się nie bać wyrazić swoją opinię, że nie trzeba się bać, żeby obronić swoją opinię i co jest najważniejsze, trzeba się nie bać zmiany swojej opinii. Bo nie wiem z jakiego powodu bardzo często są ludzie wytykani palcem i szydzeni, pa, on coś kiedyś mówił to, a teraz mówi to, jaki debil. A ja powiem inaczej. Kiedyś mówił to, a teraz mówi coś innego. Może się czegoś nauczył, może, co, może coś wpłynęło na zmianę jego opinii. Ciekaw jestem, co doprowadziło go do zmiany opinii, jakie rzeczy nastąpiły i dlaczego ta zmiana opinii nastąpiła i co ona teraz oznacza. Że ważniejsze jest doświadczenie. I tego właśnie mi brakuje. Dojrzałej dyskusji w internecie. I mam nadzieję, że jej trochę więcej będzie. Wiem, że na tym czacie jest jej dużo i dziękuję ślicznie za to. I przeczytam teraz kilka komentarzy tutaj dłuższe, które były e, tutaj wrzucone i wracamy do dramek, aferek, a później lecimy na speedruny i przeczytam te wszystkie donejciki.